Niczym nowym, ponieważ taka wystawa podobna już była w latach dziewięćdziesiątych, z tym, że wówczas skupiliśmy się tylko i wyłącznie na samej architekturze. Tym razem doszliśmy do wniosku, że jednak to ludzie tworzą atmosferę, tworzą historię, tworzą ciekawostki z życia. W związku z tym urozmaiciliśmy fotografię obiektów architektonicznych scenami z codziennego życia, scenami z ważnych wydarzeń, scenami z polowań, ślubów, są również sceny z pogrzebów, są spacery dworskie. To wszystko tworzy tamten klimat, który już minął i znamy go tylko z tychże fotografii. To wszystko tworzy atmosferę i jednocześnie, jak wspomniałem, kawał naszej regionalnej historii. Terytorialny zakres wystawy nie ogranicza się tylko i wyłącznie do powiatu mieleckiego. Wyznacznikiem regionalnym jest zakres działalności Augusta i Wiktora Jadernych. W związku z tym mamy na fotografiach miejscowości spoza powiatu mieleckiego, jak choćby Łęki Górne koło Pilzna, Przyborów koło Dębicy czy Wola Ociecka koło Ropczyc. Niemniej jednak w tamtych wydarzeniach również uczestniczyli państwo Jaderni ze swoimi aparatami i postanowiliśmy, że tamte zdjęcia również zaprezentujemy na naszej wystawie. Ogółem na wystawie jest ponad sześćdziesiąt fotografii. Dodam, że jest to tylko część zbioru z zakresu tej tematyki pałacowo-dworskiej. No, nie da się pokazać za jednym razem wszystkich fotografii. Staraliśmy się wybrać te, które są najciekawsze, najbardziej barwne w swojej wymowie. Fotografie na wystawie są opisane, przy czym od razu dodam, że opisy są bardzo różnorodne. W niektórych przypadkach są skromne, jednozdaniowe, informujące konkretnie o tym, co przedstawia fotografia. W innych przypadkach są to krótkie opowieści zarysowujące historię danego obiektu, czy też opisujące ciekawe wydarzenia, które fotografowie na swoich kliszach utrwalili. W związku z tym zachęcam do czytania opisów, które są przy fotografiach. Myślę, że są one uzupełnieniem tego, co Państwo widzą na zdjęciach. Opisy nie zawierają wielu szczegółów Detali architektonicznych, ponieważ te wszystkie informacje można znaleźć w opracowaniach, zwłaszcza w opracowaniach wydawanych przez Muzeum Regionalne w Mielcu, w rocznikach mieleckich, w naszej publikacji o rodzinie Rejów, która niestety już, już się skończyła, ale być może doczekamy się do druku. W związku z tym te informacje takie bardzo techniczne są tutaj zminimalizowane, natomiast ich miejsce zastępują informacje, które naszym zdaniem dla Państwa, dla widzów są ciekawsze w połączeniu z tymi fotografiami. Wystawa czynna będzie do trzynastego października.
Obiektyw Augusta i Wiktora Jadernych, którzy w swoim czasie skierowali go właśnie na dwory, dworki i pałace regionu mieleckiego i nie tylko, może tak rozumianego bardziej szeroko. To też pewien aspekt ich działalności, że i chwała, że temu zagadnieniu poświęcili swój czas oraz chęci. Wystawa, którą tutaj oglądamy, to nie jest tylko opowieść jak gdyby o dworze rozumianym, dworze, dworku czy pałacu rozumianym tylko i wyłącznie jako obiekt architektoniczny, dwór, ale to jest także, przede wszystkim trzeba wiedzieć, że ten dwór to był po prostu domem. Domem, miejscem, gniazdem rodzinnym dla Rejów, dla Szaszkiewiczów, dla Sękowskich, dla Włodków, dla Tarnowskich. I to miejmy także na uwadze, dlatego że oni tam po prostu żyli, czasami od wielu pokoleń, jak Rejowie, druga połowa siedemnastego wieku, inni pojawiali się troszeczkę później. Tam pracowali, uprawiali ziemię, przyjmowali gości, urządzali polowania, modlili się, umierali, brali śluby. Także to, to zjawisko takie, które wokół tego dworu zawsze funkcjonowało, jest tutaj na tych fotografiach bardzo dobrze przedstawione i to właśnie August i Wiktor Jaderni świetnie zrobili. Fotografie to są, jak już było powiedziane, są świetnym uzupełnieniem do przeróżnych wspomnień, które bardzo dużo w tej chwili się wydaje. Między innymi my także wydaliśmy wspomnienia Rejów i tutaj gro tych fotografii właśnie przedsławskich to są właśnie fotografie Augusta czy Wiktora Jadernych i one jak gdyby uzupełniają tutaj te materiały. Za parę tygodni wydamy pamiętniki Oborskich i też Państwo będziecie mogli przynajmniej część tutaj tych zdjęć, które mamy, ujrzeć w tychże opracowaniach i do czytania już teraz serdecznie zapraszam, no i oczywiście tutaj do oglądania tejże wystawy. Warto jeszcze powiedzieć, że kres tego świata, który tutaj pokazujemy na tej wystawie, przyszedł wraz z drugą wojną światową. Wtedy skończył się właściwie dwór polski, niszczony przez obu okupantów, przez Niemców, a także potem przez Sowietów i przez rodzimą władzę komunistyczną. Także większość tych obiektów po prostu albo zniknęła z powierzchni, jak na przykład dwór w Chorzelowie czy w Woli Mieleckiej, albo po wojnie no, zaczęły pełnić inne funkcje, jak na przykład Pałacyk Oborskich w tej chwili, który jest muzeum, czy powiedzmy pałac w Rzemieniu, który jest szkołą, albo powiedzmy pałac w Przecławiu, prawda, pełni funkcję hotelowo-restauracyjne i tak dalej, i tak dalej.
Drugie auto i wyprowadzili do Majdanka, do poleciał, ale potem